Ja Jana Pawła drugiego osobiście w sumie nie znam.
Tego człowieka nigdy w życiu nie spotkałam osobiście.
Dzisiaj w nocy spałam bardzo dobrze, pomimo mojej ekscytacji przed wyjazdem.
No, trochę właśnie mam wątpliwości, zawsze przed każdym wyjazdem trochę tak jest, że jechać na pewno, nie jechać.
Jestem Rosjanką z Mołdawii. Jestem protestantką i w ogóle to Mołdawia jest prawosławnym krajem, ale jestem protestantką. Dla mnie powiem, że będzie to bardzo ciekawa podróż, tak myślę, bo dla mnie kultura katolicka jest w ogóle nieznana.
Chcę się tam modlić za, za naszą wspólną przyszłość, żebyśmy mogli pięknie, pięknie żyć. No i też za, za naszych przyjaciół, za takie zaprzyjaźnione małżeństwo.
Idziemy do ciebie, pytamy się wciąż, jak jest tam na niebie, bo tutaj jest. Idziemy do ciebie, pod nogami kurz, czekasz na nas w niebie, stół nakryty już. Tam Chciałbym być.
Widać, że wszyscy przyjechali tutaj w jednym celu, y, wspólnie świętować ogłoszenie naszego papieża świętym. Y, no tak, cieszymy się bardzo, Też
Czuć już atmosferę powoli, tą taką radości. Dużo też flag jest polskich i bardzo to jakby sprawia, że czujemy się też jak w domu troszkę.
Jan Paweł drugi naprawdę jednoczy wszystkich.
W mojej rodzinie bardzo ważną rolę odgrywa, zwłaszcza na płaszczyźnie dziadków i ja się bardzo dużo o nim nasłuchałam jako małe dziecko. Jestem też harcerką, więc oczywiście wszystkie te słowa, jakie Jan Paweł drugi kierował do harcerzy, no nie są mi obce.
Tego człowieka nigdy nie spotkałam na żywo, a czuję, że mam z nim osobistą relację.
Kanonizacja Jana Pawła drugiego pomogła mi chyba w poznaniu jego osoby, a raczej myślę, że pomoże w przyszłości, no bo to jest takie doświadczenie, przeżycie czegoś z tym duchem, ten tłum ludzi, to zapada w pamięć.
Bądź nam obłokiem w ogniu dnia, bądź nam płomieniem w chmurze nocy, bądź nam obłokiem w ogniu dnia, bądź nam płomieniem w chmurze nocy.
No jasne, moglibyśmy e, siedzieć teraz przed telewizorami i cieszyć się, albo być na przykład na rynku wrocławskim z, z tłumami ludzi. Natomiast tutaj ten tłum e, no jest dużo większy i, i ta atmosfera no po prostu jest
Flagi polsko, polskie, włoskie, e, słyszy, słyszy się dookoła mnóstwo języków obcych.
I tak naprawdę to, kim kto jest, w jakim języku mówi, to nie ma znaczenia.
Czy odmieniony wracam do, do Wrocławia? Nie wiem, nie wiem jeszcze, tego nie, nie jestem w stanie teraz stwierdzić, ale wierzę, że, wierzę, że tak.
Naprawdę warto było jechać autobusem przez te dwa dni, spać pod namiotem, chodzić z plecakami, z całym dobytkiem po Rzymie, żeby tu przyjechać, żeby poczuć tam wspólnotę.
Czuliśmy się troszeczkę, troszeczkę jak gospodarze.
O tak z weselem wracać będziecie, góry i pagórki podniosą radosne okrzyki, a wszystkie drzewa polne klaskać będą w dłonie, w pokoju was przyprowadzą i będzie to Panu na chwałę.
O tak z weselem wracać będziecie, góry i pagórki podniosą radosne okrzyki, a wszystkie drzewa polne klaskać będą w dłonie, w pokoju was przyprowadzą i będzie to Panu na chwałę.
No, Franciszek, kochany też papież. Jego wszystkie jego gesty i taka normalność we, we, we wszystkich jego wypowiedziach jest, no, zjednał nas od razu sobie.